Portia i portal Lwiej Bramy. Dzień dobry najdrożsi. Jak się czujecie podczas portalu Lwiej Bramy? Ja czuję napływ ogromnej fali energii w związku z tym wydarzeniem i od rana jestem bardzo aktywny. Dziś przedstawiam kolejne przygody Portii. Miłej lektury. Porsche i portal Lwiej Bramy. W sercu starożytnego lasu, tam gdzie czas zdawał się zatrzymać, mieszkała Porsche, młoda kobieta o delikatnej, porcelanowej cerze i niebieskich oczach, które lśniły niczym gwiazdy na nocnym niebie. Jej długie, kasztanowe włosy falowały w rytm subtelnych powiewów wiatru, otaczając jej smukłą sylwetkę jak welon tajemnicy. Porsche wiedziała, że dziś nie jest zwykły dzień ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dzień otwarcia portalu Lwiej Bramy oraz portalu osiem osiem. Wiedziała, że to moment, gdy zasłona między światami staje się cienka jak mgła, a moc kosmosu przenika każdą cząstkę istnienia. Wczesnym rankiem, gdy pierwsze promienie słońca przedzierały się przez korony drzew, Porsche wyruszyła na poszukiwanie miejsca, które we śnie ukazało jej się jako mistyczne pole energii. Sny zawsze były dla niej drogowskazem, a tej nocy ukazała się jej starożytna świątynia, otoczona lwią energią miejscem, gdzie mityczny portal miał się otworzyć. Dotarła na polanę, gdzie ziemia wibrowała pod jej stopami, a powietrze nasycone było nieznaną jej dotąd energią. Stara kamienna brama, pokryta wiekowymi znakami, zdawała się pulsować złocistym światłem, które rytmicznie rozświetlało otoczenie. Porsche wiedziała, że to właśnie tutaj musi przeprowadzić rytuał, który zjednoczy jej duszę z wszechświatem i otworzy przed nią nowy wymiar istnienia. Zamknęła oczy, stając w samym centrum kręgu, który tworzyła złocista poświata. Skupiła się na oddechu, wchłaniając energię przepływającą przez jej ciało. Wizje przyszłych możliwości przepływały przez jej umysł, widziała siebie w nowym świetle, wolną od lęków, pełną mocy, gotową do realizacji swojego prawdziwego przeznaczenia. W momencie, gdy słońce osiągnęło zenit, portal Lwiej Bramy otworzył się szeroko, zalewając Portię czystą, kosmiczną energią. Serce dziewczyny przyspieszyło, gdy poczuła, jak jej ciało zaczyna rezonować z wibracjami wszechświata. W tym momencie światło złamało się na nieskończoną ilość barw, a przed nią stanął starożytny lew strażnik portalu. Jego oczy, równie niebieskie jak jej, przenikały duszę, szukając czystości intencji. Porsche, wiedząc, że jej czas nadszedł, wyszeptała słowa, które przekazano jej we śnie. Jestem światłem, jestem prawdą, jestem miłością.
Lew skinął głową, a portal otworzył się na oścież. Dziewczyna poczuła, jak jej świadomość wzlatuje, opuszczając ciało, by połączyć się z nieskończoną mądrością kosmosu. W tym stanie całkowitej jedności Portia zrozumiała, że każda jej myśl, każde pragnienie, każde działanie ma moc kreacji. Gdy portal zaczął się zamykać, Portia powróciła do swojego ciała, ale już nie była tą samą osobą. W jej oczach tlił się płomień nowo odnalezionej mocy, a jej dusza była lekka, napełniona miłością i wdzięcznością. Wiedziała, że od tej chwili jej życie stanie się ścieżką światła, prowadzącą ku nieznanemu, ale niezmiernie pięknemu przeznaczeniu. Tego dnia, w sercu starożytnego lasu, Portia stała się istotą przemienioną przez kosmiczne energie portalu Lwiej Bramy i portalu osiem, osiem. I choć czas i przestrzeń dzieliły ją od zwykłego świata, wiedziała, że jej misja dopiero się zaczyna. Stała się strażniczką światła, której serce bije w rytmie gwiazd, a dusza jest kluczem do nieskończonych możliwości. Wróżbita Łukasz Wencka.